Masz chłopaka?
Nie mówiłam wcześniej, bo...
Jak długo?
Miesiąc?
Miesiąc. Dobra, zdejmuj spodnie. Zdejmuj spodnie, powiedział. Puść to. Puść to! Jeszcze ci mało? Jeszcze!
Piotrek, dlaczego tam jeszcze tego cewnika nie założyłeś?
Mamy alibi i świadka. Kiedy Rębacki zginął, odbieraliśmy na zapleczu alkohol od dostawcy i robiliśmy z nim rachunki.
A dlaczego nie powiedzieliście o tym wcześniej?
Z nią się nie rozmawia, tak? Jakie kurwa wyluzuj? Jakie kurwa wyluzuj? Martyna, zaczekaj!
Zostaw mnie!
Czekaj! Posłuchaj, nie ma takiej siły, która by sprawiła, że się od ciebie odwrócę, rozumiesz? Rozumiesz? Za bardzo cię kocham. Anna, please don't blow this out of proportion. That girl didn't mean a damn thing to me. Look, I was wrong and I made a mistake. Specjalnie dla Moniki.